Rozmowy mogą potoczyć się w wielu różnych kierunkach. Czasami trudno jest śledzić wszystko, co potrzeba i jeszcze odpowiednio reagować. Na kanałach możesz publikować wiadomości, na które inne osoby mogą odpowiadać. Aby odpowiedzieć na czyjś wpis, po prostu kliknij Odpowiedz. Wiadomości te zostaną ułożone w jedną rozmowę. Dzięki temu użytkownicy nie muszą śledzić rozmów w czasie rzeczywistym i mogą przeglądać je wraz z powiązanymi wiadomościami, nawet jeśli byli z dala od komputera. Oto kolejna rozmowa tocząca się równocześnie na tym samym kanale. Można polubić wiadomości lub zapisać je do przeczytania w przyszłości. Zapisane wiadomości zostaną zachowane w tym miejscu. Możesz także zwrócić czyjąś uwagę na rozmowę, umieszczając wzmiankę na jego temat. W tym celu wystarczy przed imieniem danej osoby wpisać symbol małpy. Można także umieścić wzmiankę na temat całego zespołu lub kanału, o ile funkcja ta została włączona przez administratora. W tym czerwonym kółku widać, ile razy Twoje imię było wzmiankowane w danym kanale. Praca nad dokumentami to ważny element współpracy. Możesz współedytować plik, jednocześnie prowadząc o nim rozmowę. Twoje opinie i komentarze będą się także pojawiać w kanale. Dzięki temu nikt nigdy nie straci wątku. Taki sposób pracy rozmowy może pomóc zwiększyć produktywność, a więc zacznijcie rozmawiać.